Już za chwilę. Dwóch debili. Czemu oni tyle zadają? To był głupi pomysł! Kurde no! Nic nie ma. Czy tam jest Kerfuś? A! O, na przykład ten, na przykład ten. Będzie próbowało przejść Starbound.
A Cikota uspałem kultysta? Co? Halo, pomocy. Big Ape is all sing. Rollin', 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 rollin'. Friendly fire on.
Jeden wie o grze sporo, a drugi gra pierwszy raz.
Z nogą nam to naprawia swoją.
O, ale L!
Teleport.
To nie są koledzy! To po prostu było śmieszne, dobra.
Tank battle czy co?
Co to jest za mob?
Holy shit.
Flamethrower! Man he dead.
Mój stary po trzech piwach.
O, this shit is fire. O, skull emoji, ej.
Nie moja wina.
O nie, o nie. O, o, Czy im się uda?
O!
Nie wiem, szczerze. Hello. Wziąłem sobie koronkę. W sensie teoretycznie tej korony nie powinienem mieć, ale to jest mój brand, wiesz?
Aha, dobra, czyli każdy jest ten, każda rzecz ma swoje miejsce w ekwipunku, nie że tak jak jest w Terrarii, że wszystko musisz sobie ten.
E, tak, tak, tak. To jest rozdział na takie bronie, bronie i itemy ogólne, na bloki, meble, jedzenie i tak dalej.
We are currently in orbit around an unknown world. The ship is heavily damaged and we are unable to leave orbit. I suggest you beam down to the planet's surface using the teleporter. Dobra, to co?
To trzeba...
Spadamy na ziemię?
Ta. Beam down po prawej jest. To jest jak Terraria, tylko że nie.
O, o, o!
<laughs>
Co to jest? Okej, to będzie ciekawy gameplay. You discovered coal, you can turn coal into torches to light your way.
Nikt by się nie domyślił, że z węgla się robi pochodnie. Nikt. Absolutnie nikt.
Nikt, totalnie nikt.
Absolutnie nikt. Pochodnie.
Netflix odpalający losowy ogień.
W sumie to to, co teraz warto zbierać, to te drzewa kopać, co są na powierzchni. Ogólnie ten kilof taki, co masz, to to jest uniwersalne do wszystkiego, yy, więc nie musisz żadnych siekier ani łopat robić, bo wszystkim kopiesz tak samo szybko. Są tylko na przykład kilofy. Musimy kopać drzewa, wszystkie rudy, które widzisz i jak będziesz takie liany widział, to też to, też to trzeba zbierać, bo z tego się robi yy, rzeczy na healing.
Przeciwnik!
Przeciwnik! Wygląda tak groźnie.
Czekaj, czy to jest iron?
Po kolorze wnioskuję, że copper.
Ej, ale tak nieironicznie, jak stałeś na górze, to przez chwilę myślałem, że ty sikasz na ten koper.
I'm piss, I'm just pissing. Nie patrz.
Nie, nie wiem nic na temat tej gry.
No widzisz, no to będzie blind playthrough.
To ja robię blind playthrough.
O, o, o.
Eee. Scans are picking up an unknown radio signal around this archaic energy source. If you pick up This message you must have found an ancient gateway. Please use it to come and find me. You can power up the gate with core fragments.
No to trzeba znaleźć core fragments.
They appear naturally within the geology of this planet. Reading suggests numerous clusters. Kurwa. Coś tam głęboko w tym są.
Ja miałem, o Jezu, ja miałem admina włączonego <laughs> przez przypadek. Stój! Stój, bo umrzesz.
Jak to coś zjeść?
Pokażę ci, jak się uleczyć. Kliknij se C. Na C masz crafting.
Tak?
O, jak,
A, plant fiber pewnie muszę zdobyć.
o ja, jak się rzuca w tej grze? Zapomniałem. No rzuć! Jak się rzuca? O, o. O, o! O! W nocy się respią trochę trudniejsze moby.
Czyli tak jak w Terrarii.
Jak? Jak się rzuca? Jak sobie używasz solvów, to masz taki cooldown lekki. Jakby nie możesz spamować tego po prostu. O! O, o!
And I'm dead.
Już tam słyszę jakąś walkę po lewej. Au. Ała.
Chyba nas na Śląsku zrespiło, bo dużo węgla.
Nie widzę tu biedronek, więc chyba nawet w Polsce nie jesteśmy.
Ty, on mnie leczy.
To tak nie... Nie, właśnie to <laughs> chyba poison dostajesz jakiś dziesięć. <laughs> To nie wyglądało zdrowo. Ty, skrzynkę widzę. Pym, pym, pyrym, pym, pym, pyrym, pym, pym, pyr. Tak też można. Dobra, już się w tym cave'ie nakopaliśmy, chodź. Jak się czujesz? Wszystko w porządku?
Eee,
Powiedz mi o swoich problemach.
nie, nie pisałem się na rozmowę z psychologiem. A ja to tylko mecz przyszedłem pooglądać.
A, dobra.
A piwo?
Nie.
O, wiadro.
<laughs> O, o, wiadro! I bierze ze sobą. Będę udawał, że tego nie widziałem.
To jest, to jest fall damage jak...
Ta gra jest bardzo śliska. Dosłownie z precyzją chirurga musisz się ustawiać, żeby na, na krawędzi bloku stanąć. Ty chcesz to tam otworzyć na dole. A i teraz heala dostałeś. To jest taki mystery box. Ty, ale to jest dużo. To jest skrzynka tam jest. Na tej planecie są same ruiny jak na razie. Jakby nie ma żadnych takich, wiesz, domków bez, znaczy z ludźmi na przykład.
No jedyny kto był, to tylko ten ziomek na początku.
No ja, ale to taki...
Merchant.
No, merchant. O, on wygląda przyjaźnie.
Mapa jest nieskończona, czy ona w końcu się kończy?
E, kończy się, kończy się.
Co tam na dole jest? Throwing dart. O, core fragment.
No tu są te... Albo możesz iść jakby pod ziemię i kopać te core fragmenty, albo tutaj pójść. I szczerze tutaj się fajnie idzie, bo tu zawsze coś jest w skrzynkach.
Nie, nie toperze, jak ja ich nienawidzę.
E.
O kurw.
Żyjesz? Nie! <laughs> Ale żyłeś, miałeś jakiś jeden H P.
No i chciałem w namiocie się ten...
O nie. <laughs> Ale ty dosłownie miałeś czarny pasek zdrowia, nie?
Co to za Snorlax?
Koleżka. <laughs> Właśnie on tak wygląda, nie?
Czekaj, rzucę w niego mołotowem. O, ale dostał!
Trochę wkurzony Snorlax, nie powiem.
Jak masz te darty, to w niego rzucaj. Ale on dostaje od tego. Jest.
No core fragment.
Ła. Ty, bo to pali. Ile dostaje z niego core fragmentów? Nie, nie, nie wiem, czy z niego dwadzieścia nie wypada czasem idealnie na ten.
No właśnie mam dwadzieścia dwa.
Teoretycznie już tam możemy wrócić, ale tu są fajne rzeczy, nie? <laughs> Ten, co nam śpi. Jestem... O! Dostałem coś. Hammer. Puuu. Chcesz hammer? Jak se prawym klikniesz, to masz jakiś ability jeszcze na tym chyba. Chyba, że nie ma.
No właśnie nie mam.
A, to szkoda.
To ja wolę miecz.
To możesz mi oddać ten. Bo tam też pisze damage, jaki zadajesz, nie?
Damage per swing niby czternaście, ale zanim ty się...
Jeszcze się mylę z kontrolkami.
Coś...
Musisz... <laughs> Musisz uważać na te spadanie. Bo jak puścisz, jak puścisz S, to wtedy już nie spadasz przez tę platformę. Ała!
Silver. Co mnie klepie?
A tu jakieś spa... A! Są cztery nietoperze. Nietoperz! Ale go, ale go zone-shotowaliśmy w dwójkę.
Bomby.
Let's go! Let's go!
Co to jest? <laughs>
Teraz to.
To ty kolendy grasz?
Nie. <laughs> A! Już to może ci pomogę. <laughs>
<laughs> Taka jest śmieszna.
Moja ulubiona rzecz w całej grze. Ta gra się nie robi lepsza niż to.
Pójdź do namiotu.
Koniec. Razem? Nie mogę.
Ajajaj. Nie!
<laughs>
To te, uciekam od ciebie tak jak w Terrarii.
Chodź tu! Nie uciekniesz od mojej muzyki!
Nie! Zostaw mnie! Aaaa!
Te, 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 te.
Masz tam jakieś megalowanie czy coś?
Nie. Są głównie klasyczne. Albo z jakichś gier niektórych. <laughs> Będę tylko kolendy puszczał. Dobra. Jak pójdziemy wystarczająco w lewo, to kiedyś ten świat przejdziemy naokoło. O, o. O, o, au. Ała. Auć. Zostaw mnie! Jezu, co ja na Mount Everest wchodzę?
Getting over it.
Okradłem kogoś. <gasps> Let's go! Masz, ja już mam. Ja już mam mój Bright Piano. Człowiek to ze sobą do grobu to wziął, nie? The Entertainer. Gramy The Entertainer.
<laughs>
<laughs> Idziemy.
<laughs> To jest najpoważniejsza gra w historii. Ała!
Biegnij!
Omijamy! A!
Ej, ja mam jeden H P!
A!
Dobra.
Gram dalej! Pomocy! Oni chyba nie lubią mojej muzyki.
A na mnie się rzucili! Co ty za bombę rzucasz?
O, wróciliśmy na start. Pamiętasz to?
Tak.
Dobra, koniec. Koniec. Okej, battle music. Teraz ja dostaję permanentnego buffa na damage. Niestety nie ma takiego czegoś. Nie możesz być bardem. To, to całą orkiestrę można zrobić, bo to się dzieli na bas i tak, i tak dalej, nie? Dobra, ty to odpalaj. <laughs> Bo masz te teraz dwadzieścia tych kryształów.
Wszystko moje urgently require help, the universe depends on it.
Klikasz to i masz taki ten... Teleporter.
Teleport!
Teleport! Następnym razem. O, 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 o! Mm.
Z nogą nam to naprawia swoją.
To nie są koledzy! To nie są koledzy!
Kultysta? Co?
To już nie jest kolega. Yeah! O,
Holy shit.
ty, gun tu jest! O, na przykład ten! Na przykład ten!
Że ile tu jest lokacji, przepraszam bardzo?
Podaję ci papier. Terraria! Czy im się uda? Dowiecie się następnym razem.